Mężczyźni są źli na tym świecie lub tylko kobiety są złe na tym świecie. Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku powiem wam, dlaczego związki młodych ludzi tak szybko się rozpadają.
Wolisz grać w TFT niż mnie wyruchać.
To będzie głównie taki psychologiczny film, dawno też nie było takiego psychologicznego filmu na tym kanale, który właśnie by też was w jakimś stopniu edukował. Mamy tutaj taki rekwizyt, kocham cię. Ludzie sobie często mówią, że siebie kochają, ale w pewnym momencie przestają się kochać i ten związek się kończy. Także dlaczego ten związek właściwie się kończy? Z wielu powodów. Po prostu partner lub partnerka przestaje nam się podobać i no, tego powód czasami nie jest nam znany, prawda? Więc powiem wam teraz w kilku punktach, po pierwsze, dlaczego właśnie te związki młodych ludzi się rozpadają. Po pierwsze, brak lub po prostu niska dojrzałość psychiczna niż niska dojrzałość emocjonalna. Przykładowo, jeżeli jest chłopak i dziewczyna i oni nie potrafią ze sobą rozmawiać o swoich problemach, jakie mają w związku, to taki związek najczęściej jest po prostu skazany na rozpadnięcie się. Chyba że któraś ze stron trzyma partnera w cudzysłowie na smyczy. Ja ostatnio słyszałem, że jest taki związek, w którym dziewczyna trzyma na smyczy chłopaka i ten chłopak zerwał z tą dziewczyną, po czym ta dziewczyna tak go trzymała na smyczy, tak go trzyma na smyczy, że po 2 dniach się zeszli i znowu są w związku. I to naprawdę realna sytuacja, słyszałem to niedawno. Wyrazy współczucia dla tego chłopaka, bo jesteś mocno trzymany na smyczy przez swoją dziewczynę. Mam nadzieję, że ta smycz kiedyś nie będzie wyglądać w taki sposób, jak wygląda, albo po prostu coś się zmieni. Więc jeżeli nie jesteście dojrzali psychicznie, nie jesteście dojrzali emocjonalnie, nie potraficie rozmawiać o swoich problemach. Przykładowo, nie wiem, nie podoba mi się, że rano wstajesz i nie potrafisz, nie wiem, pościelić łóżka, nie potrafisz, nie wiem, prosiłam cię, żebyś zrobił pranie, nie zrobiłeś tego. Jeżeli nie potraficie tego wyrazić, no to takie narastające po prostu problemy w związku w końcu mogą się przerodzić w kłótnie, a te kłótnie mogą się przerodzić w rozstanie, więc jeżeli nie potraficie ze sobą rozmawiać w związku, no to słabo bardzo. I jest to naprawdę bardzo prosta sprawa, po prostu mówcie sobie, że wam coś nie pasuje. Czasami to może być nawet najmniejsza rzecz, ale jeżeli wam ona nie pasuje, to to powiedzcie. Nawet jeżeli wasz partner czy partnerka, chłopak czy dziewczyna, spakowała źle kanapkę dla was zrobioną, zrobiła wam kanapkę do pracy i ta kanapka jest źle spakowana, to powiedzcie to, nawet takie najmniejsze rzeczy. I wiecie, jeżeli będziecie ze sobą rozmawiać, no to ten związek będzie dużo lepszy, dużo lepiej będzie po prostu wam się funkcjonować na co dzień. No i wiecie, ta dojrzałość emocjonalno-psychiczna też przychodzi z czasem, tak? Czyli im dłużej jesteście ze sobą w związku, tym lepiej funkcjonujecie, chyba że to jest toksyczny związek, no to wtedy źle funkcjonujecie. I po prostu ten związek wtedy prowadzi no, do problemów dwóch stron lub jednej strony. No i jedna strona cierpi, a druga strona wykorzystuje tą stronę. Często jest właśnie tak, że mężczyźni wykorzystują kobiety, I mężczyźni są toksyczni wobec kobiet, ale ostatnimi czasy słyszałem też, że właśnie kobiety potrafią wykorzystywać mężczyzn, więc działa to w dwie strony, jak widać. Oczywiście ktoś może tutaj powiedzieć nieobiektywnie, że tylko mężczyźni są źli na tym świecie lub tylko kobiety są złe na tym świecie. To byłoby oczywiście nieobiektywne, bo wiemy dobrze, że w związkach zarówno mężczyźni, jak i kobiety potrafią być no po prostu złymi ludźmi, ale wiadomo, różnie to bywa. No i co? Też jakieś stereotypy, wiecie, no też taki sposób myślenia, że nie wiem, jeżeli jest mężczyzna, to on musi za wszystko płacić. Jeżeli na przykład macie jakieś wymagania wobec partnera i wy na przykład oczekujecie czegoś od swojego partnera i ten partner tego nie spełnia, to to powiedzcie albo ustalcie, że nie wiem, jeżeli idziecie, wiadomo, to są takie proste rzeczy, ale szczerze wam powiem, jak patrzę na rynek matrymonialny, czy ogólnie na niektóre związki, to one są tak bardzo tak prowizorycznie zrobione, wiecie, to jest związek z tektury, to jest po prostu, a jesteśmy w związku, nie ma w sumie żadnych zasad, taki dziki zachód. Ogólnie to tak, jestem ze swoją dziewczyną, ogólnie to kocham swoją dziewczynę, wiadomo, słownie i w łóżku, ale w sumie nic poza tym, nie traktuję jakoś bardzo poważnie. No i wiecie, tak często chłopaki podchodzą, z drugiej strony dziewczyny też czasami nie, może to jest rzadziej od strony dziewczyn, bo dziewczyny raczej częściej poważniej podchodzą do związku, takie mam wrażenie, ale dziewczyny, ja mam takie wrażenie, że trzeba w dzisiejszych czasach się bardzo nauczyć asertywności, więc jeżeli ja miałbym coś powiedzieć dla dziewczyn, no to starajcie się być bardzo asertywne do chłopaków. Wiadomo, tam dużo chłopaków teraz simpuje do dziewczyn, ale no taka asertywność nawet w związku też jest bardzo ważna. Takie stawianie granic właśnie, tego się właśnie ludzie uczą na terapii, stawiania granic. No a stawianie granic w związku czasami jest ciężkie, no bo po prostu kochacie tą osobę, no i ciężko jest komuś postawić granicę, no bo na przykład, nie wiem, ta osoba chce coś tam, wy powiecie tej osobie, nie, nie dostaniesz tego, no i ta osoba tego nie dostaje, no i jest wkurzona na was, tylko że no musicie nauczyć się też stawiać granice. Ale dlaczego też się te związki rozpadają? Przede wszystkim dlatego, bo wy macie inne cele. Macie też na przykład inne cele i za bardzo się różnicie od siebie osobowościowo. Przykładowo, ja jestem osobą, która jest bardzo nieugodowa i mi ciężko byłoby być z kobietą, która jest bardzo neurotyczna. Dlaczego? I też jestem bardzo otwarty na doświadczenia. Ja jestem osobą, która jest bardzo... Ja jestem ryzykantem, tak? Ja bardzo często ryzykuję i taka kobieta, która byłaby neurotyczna, Ona co chwilę by się bała, że coś mi się stanie, więc ja bym musiał być z dziewczyną, która też tak jak ja lubi ryzykować. Przykładowo, gdybym był neurotyczny i lubiłbym bezpieczeństwo, no to najlepiej by było, jakbym sobie znalazł dziewczynę właśnie, która też jest taka, no wiecie, że lubi bezpieczeństwo, nie lubi ryzykować. I rozumiecie, chodzi o to, żeby dobrać sobie partnera czy partnerkę, dziewczynę czy chłopaka, czy też osobę, z którą będziecie w związku, pod względem osobowości też. Bo wiadomo, wygląd jest ważny, ale jeżeli ta osoba nie pasuje do was charakterem w jakimś stopniu chociaż, no to ten związek też będzie w jakimś stopniu z tektury, tak? No bo co, no osoba, która kocha ryzykować, właśnie tak jak ja, raczej słabo będzie, to będzie słaby związek, gdy będzie z osobą, która w ogóle nie lubi ryzykować i lubi ogromne bezpieczeństwo. Wtedy to nie będzie udany związek. A tak samo osoba, która jest bardzo ekstrawertyczna, no czy ona może być w związku z osobą introwertyczną? Pewnie, że tak. Pewnie, że tak, tylko widzicie, to jest kwestia ustalenia. Jeżeli wam odpowiada taki związek, w którym wy bardzo często wychodzicie na przykład na imprezę, a wasz partner nie wychodzi z wami na imprezę, no bo jest introwertyczny, no to spoko, to też jest jakby, to jest wasza sprawa, nie? Tak naprawdę ja wam nie będę mówił, co wy macie robić w związkach dokładnie, tylko no mówię, jeżeli nie będziecie dobrani osobowościowo, no to ten związek prędzej czy później coś się wydarzy, nie? Coś się odwali, no i fajnie by było, gdybyście też mieli takie same mniej więcej poglądy na świat, to znaczy, nie wiem, <laughs> to nawet trochę śmieszne, ale nie wiem, głosujecie nawet na tą samą partię. Ostatnio w USA była taka sytuacja, zresztą dużo jest takich sytuacji w USA, że ludzie się tam rozstają, bo ktoś zagłosował na Trumpa, rozumiecie? Mężczyzna zagłosował na Trumpa i kobieta wniosła o sprawę rozwodową przez to. Więc jeżeli nie macie mniej więcej chociaż tych samych poglądów na niektóre sprawy, typu religia, nie wiem, poglądy dotyczące takich spraw jak, nie wiem, aborcja, eutanazja, takich w sumie kontrowersyjnych można powiedzieć, jeżeli nie macie takich samych poglądów, no to w pewnym momencie też się pojawi zgrzyt. Oczywiście taki związek jest w stanie funkcjonować, no ale jeżeli na przykład są skrajności typu, nie wiem, skrajny prawicowiec ze skrajną lewicowcą, raczej by beznadziejnie funkcjonowali. Tak jak na przykład, wiecie, jest, nie wiem, Krzysztof Bosak i pani Żukowska, no to oni by się nie dogadali w związku, tak? Więc mniej więcej fajnie było, jakbyście mieli te same mniej więcej poglądy na świat i na różne rzeczy. I też na przykład, nie wiem, na dzieci, bo też często dochodzi do sporu z dziećmi, w sensie spór o, wiecie, o te sprawy, no sprawy po prostu dotyczące dzieci. No i to wszystko musicie ustalić w związku. Ogólnie ja wam powiem tak, teraz też w młodym wieku jest tak, że ludzie uczą się tych związków, uczą się funkcjonowania w tych związkach i te związki po prostu się rozpadają, nabieracie doświadczenia. Ja byłem w wielu związkach, nabrałem moim zdaniem sporo doświadczenia. Powiem wam tak, jeżeli jesteście w związku, To po prostu mówcie sobie każdego dnia, albo chociaż, wiecie, przeprowadzajcie chociaż jedną taką dłuższą rozmowę w ciągu tygodnia, żeby jednak to nie był związek z tektury, tylko to był naprawdę trwały, silny związek, w którym się kochacie, w którym spełniacie swoje marzenia, w którym jesteście szczęśliwi. Ja wam życzę, żeby jak będziecie już w związku jakimś poważnym, żeby ten związek się nie rozpadł. To było tyle w tym odcinku. Kochajcie się, walentynki były dosyć niedawno. Ja akurat ich nie świętowałem. Ale przynajmniej nie jestem simpem, także pozdrawiam wszystkich i siemano, yo, do następnego widzowie, yo.